Cześć, Pasieka Gromadzyń. Piątek, Wielki Piątek. Pogoda dzisiaj jest ładna. Miało być ochłodzenie. W ostatnich kilku dniach było tutaj nawet w środę 23 stopnie u mnie. Wczoraj było około 20. No dzisiaj jest chłodniej, miało być około 11, ale pszczoły fajnie latają. Nie ma wiatru, słoneczko wychodzi i naprawdę fajnie, fajnie noszą pyłek. Tutaj jest duży ruch, odkład z tamtego roku z moją matką, z mojej hodowli w sensie. Chciałem dzisiaj powiedzieć trochę o tym ostatnim przeglądzie. Na raty go robiłem, bo po pracy w tym tygodniu, poniedziałek, wtorek. I cóż mogę powiedzieć? Ta rodzinka jest najsilniejsza z wszystkich. No jeszcze może z jedna, dwie są w podobnej sile. Jest tutaj na 6 ramkach jajeczka i czerw. Te silniejsze rodzinki to tak maksymalnie właśnie 6 ramek. Na 6 ramkach, nie 6 ramek oczywiście. Ogólnie takie moje wnioski z tego przeglądu wiosennego to tak, że te ochłodzenie marcowe no, spowolniło rozwój, ale szczególnie widoczne jest to w słabszych trochę rodzinkach i średnich. Silne rodzinki w porównaniu z tamtym rokiem są na podobnym poziomie rozwoju. Nie, no może troszeczkę je to jednak zastopowało, ale nie widać tego zbytnio. No niestety, jeżeli chodzi o te rodzinki takie średnio słabe i słabe, jest kilka takich, to jednak widać. Widać, no zobaczymy, czy one na rzepak się rozwiną. W tej chwili ciężko to powiedzieć. Ogólnie, o, tu jest ten łączony, no tu też na całym korpusie widać po tych lotach, że sobie nieźle pszczółki radzą.
Mniej więcej połowa pasieki, 14-15 rodzin. No w tej chwili mam 29, bo jedna rodzinka mi wypadła przez łączenie. Miałem 30 zimowanych. I pszczółki, no tak jak mówię, połowa, około 14 lub 15 rodzin. To są rodzinki silne, które spokojnie na rzepak rozwiną się. A druga część rodzin, no to zobaczymy. Może trzeba będzie z tych silniejszych troszkę zabrać czerwiu, jakoś tam wzmocnić je. Coś tu będziemy kombinować. Zobaczymy, kiedy ten rzepak będzie, bo może wszystkie rodzinki dojdą do siły. Jeżeli chodzi o czerw, no to wiadomo, bardzo dużo jest jajeczek, mało czerwiu zamkniętego. Jeżeli chodzi o czerw zamknięty, to tylko w paru rodzinkach na te 29, może powiedzmy gdzieś na z 9 maksymalnie. To był czerw normalnie i zamknięty, otwarty, larwy, jajka. Było tak, jakby te ochłodzenie nie spowolniło tego rozwoju, ale w pozostałych prawie 20, no to większość czerwiu zamkniętego było na wygryzieniu, na ramkach pojedyncze komórki z czerwiem jeszcze nie wygryzionym i kupa, kupa jajeczek i larw. Mniej więcej 3 ramki z jajeczkami i larwami to były słabsze rodzinki. Mniej więcej na 3 ramkach były te jajeczka i czerwik. W najsilniejszych, jak wcześniej powiedziałem, to było 6 ramek. 6 ramek w porównaniu do poprzednich lat, końcówka marca, początek kwietnia było mniej więcej podobnie. Więc pod tym względem jest porównywalnie. Pięknie latają, fajnie tutaj oglądać. Pszczółki są też, nie są agresywne, ja tu chodzę, żadna mnie jeszcze nie pogoniła. Pierwsze żądło dostałem we wtorek, pierwsze w tym roku. Dostałem w palca, więc sezon oficjalnie pierwszym żądłem uważam za otwarty.
Ciekawi mnie jak ta wierzba, czy jeszcze tam pszczoły się kręcą, zaraz podejdę. Pięknie teraz kwitną, tak o, ogólnie te krokusiki fioletowe to już przekwitły, a teraz przepięknie kwitną białe. Super, to była mieszana paczka, którą kupiłem tych cebulek. Piękne są, te białe są takie inne, te są wyższe. Bardzo ładne. Podobają się w szczególności te bialutkie. Jest tu parę takich kępek. Tutaj. Tutaj. Super. Ciekawa mnie ta wierzba jeszcze. No jeżeli chodzi o jakieś tam przeglądy, to będę raczej dopiero po świętach robił. Ale to zobaczymy, jak będzie z pogodą. No powiem wam, cisza. Cisza. Ta pierwsza wierzba już jest wybrana. Pyłek wybrany. Widzę jedna lata. Jakieś resztki jeszcze zbierają, ale tu już jest po tej wierzbie. Ale to inne wierzby kwitną. Jak widać, tak, te kotki już spadają na ziemię. To znak, że one już są zbierane. Dosyć późno kwitła, ale szybko ją wyzbierały. Parę dni i nic nie ma. Ale już kwitną różne inne kwiatki, pszczółki. No widać po tym, co ten. Sporo pyłku w ogóle jest na ramkach. Sporo sobie przyniosły. Teraz ma być ochłodzenie, no zobaczymy, czy im to wystarczy. Myślę, że spokojnie. Mają teraz spore zapasy, ale dużo teraz pójdzie na karmienie. To wszędzie, gdzie są jajeczka, po 3, 4, 5, 6 ramek. W większości właśnie z jajeczkami, no to te z jajeczek wyklują się te larwy i będzie trzeba to karmić. Więc pięknie noszą. Jeszcze chciałem powiedzieć parę słów o zakarmieniu. Jakie moje wnioski, ponieważ 10 rodzin zakarmiłem inwertem, a resztę jak co roku cukrem. Głównie właśnie karmiłem cukrem, ale chciałem sprawdzić, jak to będzie z tym inwertem. I cóż, jeżeli chodzi o Rodzinki z inwertem, a rodzinki z cukrem. Cukier był różny, w różnych sklepach kupowany na promocjach, po prostu tu 100 kg, tam 100 kg, także różny cukier. Nie, że jakaś jedna konkretna marka, jakbyście pytali. Nie zwracam na to uwagi, ja uważam, że cukier to cukier. I wnioski są takie, że jeżeli chodzi o różnice, nie ma żadnych. Inwert ani mi tam w ramkach nie krystalizował, jak niektórzy twierdzą. Różnic żadnych, jeżeli chodzi też o to ilościowo, którego więcej zostało po zimie. Nie ma różnicy, tyle samo w rodzinkach karmionych cukrem, tyle samo w rodzinkach karmionych inwertem. Także jak dla mnie bez różnicy, może ktoś inny ma doświadczenia, ja tylko mówię o swoich. Dla mnie nie ma różnicy, jedyna różnica to to, że wiadomo, cukier trzeba przygotować, rozpuścić, porozlewać do jakichś tam wiadereczek czy pojemników innych butelek, podać to do uli, a inwert wygodnie kupujesz wiaderko i już tylko te wiaderko otwierasz praktycznie na pasiece i wlewasz do podkarmiaczek. No ale jest cena wyższa, cukier jest w niższej cenie, zwłaszcza kupiony w promocji, inwert jednak sporo drożej. Ja ogólnie w tym roku planuję cukrem, chyba że nie kupię, będzie cena jakaś wysoka, no to może wtedy inwert w ostatniej chwili będę kupował, ale na tą chwilę mam zamiar kupić tylko cukier, karmić na zimę cukrem, tylko zamiast mieszać ja to w garnkach, podgrzewałem trochę wodę, mieszałem w ciepłej wodzie, to zamierzam to robić we frani. Mam pralkę franię, była u mnie gdzieś tam schowana, przynajmniej parę lat temu, jak była używana, no pewnie z 15 lat temu, działało wszystko, muszę ją odpalić w czasie, jak nie to spróbować naprawić, jakby coś było nie tak i tyle. No, także takie moje wnioski. Mam nadzieję, że z tą franią troszkę szybciej będzie się mieszać ten cukier w większej ilości, przy większej ilości rodzin nie będzie problemu, bo na gazie to w garnkach no to już jednak stanowiło mały problem. Pięknie dzisiaj latają. Mnóstwo pyłku. Super, super, przydaje mi się to niesamowicie. Żółciutki pyłek, gdzieniegdzie widziałem jasno purpurowy, ale 95% jak nie więcej to jest żółciutki. Latają jak pershingi. Jak mówię, to jest jedna z najsilniejszych rodzin. To są takie wybitne u mnie rodziny, których jest tylko kilka na pasiece, które tutaj na 9 ramkach zimowałem. Teraz dołożyłem dwie suszem, ale sporo było z zapasów zimowych po bokach, po 3-4 ramki, 6 środkowych, to tam były już jajka, czerw, dlatego dołożyłem tutaj.
Troszkę odsklepiłem tego pokarmu, ale też dałem ten susz, bo no może brakować tego miejsca, jak będzie taka ładna pogoda. Nawalą po prostu pyłku całą ramkę. Prawdopodobnie już jest koło ramki pyłku w ulu. No i dlatego mówię, dużo pokarmu. Wierzba też nektaruje, więc one przynoszą już pierwszy nektar, więc ja uważam, że nie zaszkodzi. Oczywiście trzeba uważać, żeby nie wychłodzić gniazda, zwłaszcza w słabszych rodzinkach, ale w tych najsilniejszych to już dawałem. Kilka takich rodzin mam wybitnych, może z 5, do tego z 10 takich dobrych, do tego reszta to są średniaki i myślę, że ze 3 rodzinki są słabsze. 3-4 rodzinki są takie najsłabsze, które prawdopodobnie z tych najsilniejszych będę zasilał gdzieś koło 20 kwietnia, może 25. No zobaczymy, bo to tak wszystko jest powiązane z pogodą. No można powiedzieć właśnie, pół pasieki jest fajna, mocna, nie mam żadnych zmartwień, a połowa jest taka sobie, ale musicie pamiętać, że połowa mojej pasieki to są odkłady. No i głównie te odkłady są słabsze. Chociaż na jesień wydawały się, że dorównały siłą rodzinkom produkcyjnym, były fajnie rozwinięte, to teraz na wiosnę jednak widać tę różnicę między produkcyjnymi a odkładami z zeszłego roku. Nie są to jakieś mega słabiaczki. No może te 3-4 rodzinki to tak jak mówię, są trochę słabsze, ale większość tych okładów jest fajna. Z tego na przykład tutaj, o, w tej 12 to jest odkład bardzo silny. On był tak tworzony, że w sytuacji, w której jedna rodzina mi weszła bardzo duży stan rojowy, utworzyłem w tym ulu, on był pusty, odkład ze starą matką. Tą matkę, która chciała się już roić, była chudziutka, już było widać, że zaraz zacznie zwiewać. Przeniosłem tutaj z dwoma, trzema rameczkami. I ona właśnie, ten odkład od razu, matka cały czas czerwiła, bo wiadomo, że ona była przeniesiona i bardzo fajnie się rozwinęła. Ja tą matkę później z powrotem zabrałem do tego ula, który chciał się roić, jak już przyszedł ten nastrój rojowy, a tu dałem matecznik. Matecznik najlepiej po tej właśnie matce, która tu była. Także tutaj był odkład tworzony, który od razu miał matkę czerwiącą i bardzo mocno się rozwinął. Było to też na początku mniej więcej maja. Tak jak mówię, ta dwunastka jest bardzo teraz silna. Ona teraz jest chyba na 10 już ramkach wielkopolskich. Przebiła połowę rodzin produkcyjnych z tamtego roku, odkład. Ale to tylko tu, tak jak mówię, początek maja tworzony, przenoszony z matką czerwiącą. I pewnie stąd ta różnica.
No dobra, życzę Wam wszystkim wesołych świąt wielkanocnych. Mam nadzieję, że wszystko się zacznie układać. Chodzi mi o tą pandemię, że to minie, że będzie normalnie już i mogę jeszcze Wam życzyć po prostu udanej pracy z pszczołami w tym sezonie, żeby troszkę był bardziej miodny ten rok, bo tamten poprzedni no, był dosyć słaby. Także świętujcie. Wesołego Alleluja. Cześć.